Witam, witam, dzień dobry. Tak mnie naszło dzisiaj. A właściwie po tym, jak jestem na tych portalach randkowych, to Wam coś poopowiadam i poczytam. Dziś porozmawiamy o jednym z najbardziej poruszających tematów współczesności. Aplikacje randkowe, seks na zawołanie, pozory bliskości i ludzie, którzy czasem wydają się bez duszy. Brzmi ostro? Bo takie właśnie są nasze czasy. I ktoś musi w końcu powiedzieć to głośno. Żyjemy w epoce, w której spotkanie trwa dłużej niż stories. A fajna zabawa jest y, często tylko zasłoną dymną dla wewnętrznej pustki. Możesz mieć ciało w dwóch kliknięciach, ale obecności wciąż nie ma. Możesz mieć towarzystwo na noc, ale intymność pozostaje głodna. Dlaczego tak jest? Dlaczego w dwudziestym pierwszym wieku mamy wszystko oprócz bliskości? Powód jest prosty i brutalny. Szukamy miłości z ran, a nie z duszy. Spotykamy się, ale nie widzimy. Domykamy się, dotykamy się, ale nie czujemy. Kochamy się, ale nie kochamy. I właśnie o tym jest mój najnowszy e-book. Ja, kobieta świadoma, randki, dusza i miłość w czasach swipe'a. Dziś pokażę Ci kilka fragmentów świadomości, które mogą otworzyć oczy. Dosłownie. Rozdział pierwszy. D I S C. Kod miłości i energetyczne archetypy. D I S C w mojej interpretacji to nie jest test osobowości. To pierwotna mapa energii miłości, z którą przychodzimy na świat. D. Dominacja. Siła, kierunek, ogień. I. Inspiracja. Magnetyzm, kreatywność, ekspansja. S. Stabilność. Ciepło, zakorzenienie, łagodność. C. Czystość. Charity. Przenikliwość, prawda, struktura. Ten model nie określa, kim masz być. On przypomina ci, jaką energią byłaś, zanim świat nauczył cię grać rolę. I właśnie dlatego tak wiele randek się rozpada, bo spotykają się role, a nie prawdziwa energia.
Rozdział drugi. Randkowy Matrix. Aplikacje randkowe to lustra współczesności. Tinder, Facebook Dating, Badoo, Bumble. To nie są demony. To narzędzia. Ale w rękach ludzi odłączonych od własnej duszy zamieniają się w matrix iluzji. Co tam mamy? Seks jako waluta. Sponsoring emocjonalny, czyli daj mi bliskość, ale nie angażuj się we mnie. Spotkania na szybko, bez zobowiązań, bez obecności, bez zakorzenienia. I wiesz, co boli najbardziej? Nie to, że nic nie wynika. Boli to, że udajemy, że nam to pasuje. Rozdział trzeci. Cienie i światło kobiecej duszy. Kobieta w przebudzeniu stoi dziś na styku dwóch światów. Pożądania, które jest naturalne, i duchowości, która woła o autentyczność. Jesteśmy uczone tłumić jedno albo drugie. Ale prawda jest taka. Twoje ciało i twoja dusza nie są w konflikcie. W konflikcie jest tylko twój strach. Spotykamy lustra, bratnie dusze, bliźniacze płomienie, ale większość z tych przeznaczeń to lekcje, nie miłość. I trzeba mieć odwagę to zobaczyć. Rozdział czwarty. Typy przywiązania. Dzieci randkujące w dorosłych ciałach. Dzisiejsza randkowa rzeczywistość to teatr pełen dzieci. Dzieci z ciałami dorosłych. Lękowe. Szukają, aż same się gubią. Unikowe. Uciekają, zanim ktoś je przytuli. Bezpieczne. Próbują kochać w świecie chaosu. Aplikacje randkowe wzmacniają schematy, ale świadomość może je uzdrowić. I właśnie o tym piszę w e-booku. Jak wrócić do miłości poprzez ciało, oddech, obecność. Rozdział piąty. Ciało jako świątynia świadomości. Seks może być ucieczką, może być zabawką, może być próbą zagłuszenia samotności, ale może być też kanałem obecności. Twoje ciało pamięta, twoje zmysły pamiętają. I kiedy wracasz do siebie, seks staje się rytuałem, a nie transakcją. Rozdział szósty. Miłość jako suwerenność. Miłość zaczyna się tam, gdzie kończy się zależność. Nie chodzi o to, żeby ktoś cię wypełnił. Chodzi o to, żebyś ty była pełna i z tej pełni spotkała drugą duszę. Dwójka wolnych ludzi tworzy przestrzeń, a nie klatkę.
Rozdział siódmy. Nowa era relacji. Jesteśmy u progu nowego czasu. Duchowe partnerstwa, świadoma męskość, żeńskość jako moc, nie słabość. A nawet aplikacje randkowe mogą stać się portalem świadomości. Jeśli używasz ich z otwartymi oczami, nie z raną prowadzącą twój palec. Zakończenie, kiedy wszechświat mówi: to ty. Nie szukamy miłości. My ją pamiętamy, a wszechświat prowadzi nas nie do idealnej osoby, ale do najbardziej prawdziwej wersji siebie. Wspomniany e-book. Ja, kobieta świadoma, randki duszy i miłość w czasach sweepa. Będzie dostępny już pierwszego grudnia tego roku. To przewodnik dla kobiet, które chcą kochać inaczej. Z duszy, z prawdy, z obecności. O tym moim e-booku będę jeszcze mówić. Tutaj macie mały przedsmak tego, o czym ja tam napisałam. Przez moje doświadczenia, które były na portalach randkowych i są na portalach randkowych. Inspiracja z mojego życia, co ja przechodziłam, rozwój osobisty i duchowy i że praca nad sobą daje to, co jest najpiękniejsze. Przyciąga właściwą osobę. Zaczynamy odpamiętywać, kim naprawdę jesteśmy. Nie ma takiego e-booka jeszcze. To jest pierwszy e-book, który będzie zupełnie, zupełnie inny. Tylko dlatego, że już miałam dość kłamstw, iluzji, masek, tych wszystkich osób, które przecież to jest tylko zabawa. To nic. Szanujmy się. Swój czas, swoje ciało, swoją energię. Pamiętajcie, że tylko my, tylko ty, tylko ja możemy siebie uratować. My dbamy, ja dbam o moją własną energię, a ty dbasz o swoją własną energię. Już wkrótce będą szczegóły co do e-booka. Na pewno znajdziecie go na empik kropka com i Empik Go i na wirtualu kropka p l.
Zachęcam do zakupienia, ponieważ ten e-book przewróci to wszystko, w co ostatnio wierzyłeś, wierzyłaś. O tym świecie i o portalach randkowych przede wszystkim. Cudownego dnia.